Cześć, siemanko, z tej strony Drivix i dzisiaj chciałem pokazać wam ostatni filmik, czyli drugą część z Opla Astry F. Ze względu na to, że za jakiś czas wrzucę także filmik z nowej Astry, jak możecie się już domyślać, z nowego samochodu, jakim oczywiście też będzie Astra. Tak więc przejdźmy do tego, dlaczego sprzedałem samochód. Sprzedałem go ze względu na postępującą w nim rdzę. Ze względów mechanicznych było to auto bardzo sprawne, naprawdę godne polecenia. Zresztą sami widzicie, przód całkiem, całkiem przyjaźnie wyglądał. Ale gdy przejdziemy już do następnego zdjęcia, możemy tutaj zauważyć postępującą w nim rdzę. A co za tym idzie, dyskwalifikowało już to auto do dalszych jakichś prac nad nim, ponieważ byłem u blacharza, który wyznaczył mi kwotę naprawy tego samochodu za 2000 zł i złapałem się po prostu za głowę. Zobaczcie, w tym miejscu, tu jest dziura, <laughs> to było całe pokryte rdzą. Myślę, że jakby ktoś mocniej kopnął, to cały by ten element odpadł po prostu. Gdyby to było same nadkole, można by było oczywiście tutaj wymienić. Zobaczcie, fajna, fajna opcja tutaj, ściągamy, wymieniamy. Jednak to już jest próg, <laughs> to już jest próg, tak więc tu cała konstrukcja została nadżarta. Tutaj, w tym miejscu również dziura na spokojnie 4-5 cm po otwarciu drzwi. No, nie wiem dlaczego, po prostu po zimie to auto zaczęło rdzewieć. Tutaj znaczy wcześniej już oczywiście też były oznaki korozji, było to załatane, zaszpachlowane, ale widocznie no, <laughs> jakiś rzemieślnik to robił i słabo to wyszło. Tak więc po zimie zaczęło to całkowicie rdzewieć. Wypastowałem oczywiście to auto, wypolerowałem, żeby było jak najczystsze do sprzedaży. I tak, i sprzedało się, ale to za jaką kwotę i jak to wyglądało, to przejdziemy do tego zaraz. Tutaj podobnie sytuacja z tą dziurą, również okropne. Tutaj zaczęło gnić już całkowicie nadkole, w tym miejscu drzwi już powoli zaczęło łapać, tu nadkole zaczęło łapać, tak więc <laughs> wolałem to auto po prostu sprzedać. Tutaj, o Jezus, ktoś tam odcinę wali. Tutaj jeszcze sobie zamontowałem taką <laughs> śmieszną naklejeczkę. Tą naklejeczką jest śmieszna sytuacja, bo dziewczynka się pytała, taty, a gdzie jest ten fajny kotek? Bo tata kupował to auto. Ale to o kupującym może później. Tak więc no, tutaj widzicie ładnie, ładnie wszystko to wyglądało i tak, <laughs> uwaga. Wyjeżdżając z parkingu nie zauważyłem jakiegoś dużego dostawczaka, któremu wystawały dwie takie ogromne stalowe jakieś pale, tak jakby, nie wiem jak to nazwać. Nie zauważyłem tego i cofając po prostu na parkingu, no tak przywaliłem, że zrobiły się tutaj takie małe dwie gniotki, a tu nawet odpadł lakier, więc nie fajnie. Dodałem sobie oczywiście znaczek turbo i pomalowałem sobie wydech. Odrdzewiłem tam wszystko, jeszcze naklejkę Los Santos przylepiłem, która się później rozwaliła. Wymieniłem antenę. Mówię tu oczywiście o rzeczach, które zrobiłem po filmie. No i to tego nie mogę przemilczeć. Zobaczcie to. Od tego momentu przeżarte cały błotnik przez całe te jakby progi, już powoli zaczęło łapać drzwi, tak więc tu była dziura na dobre, nie wiem, 10 cm, żeby was nie skłamać, około 10 cm. Okropne, okropne. Tu to samo, te dwie rzeczy to jest to samo co z drugiej strony, więc ta sama sytuacja, kilka centymetrów dziury, tu to samo, a tutaj po prostu przeżarte. Nadkole tutaj wyżarte też, jakby mocniej kopnąć, też by to wszystko poodpadało. No, tutaj jest z bliska dokładnie to pokazane, jak to wygląda. Coś okropnego. I tutaj jakby walnąć, to byłaby dziura. O, tutaj widzicie też tą dziurę na wylot. To jest tutaj to samo, to jest dokładnie to samo, co z tyłu. O, zobaczcie, jak to jest wyżarte. Aż przykro patrzeć. Tu to samo. Zobaczcie. Oderwać, oderwać jak chipsy, cokolwiek. Tutaj był wlew gazu. <laughs> Tak to mniej więcej wyglądało. Tutaj ten tłumik, który próbowałem jakoś odmalować. Naklejeczka. O, tutaj kolejna dziura. Tu już robiłem po prostu zdjęcia dla potencjalnego kupującego. A tak wyglądał silnik. Ja go w ogóle nie myłem. Silnik wyglądał w ten sposób, więc no, całkiem przyjemny, no. Naprawdę, tam przebieg był coś koło 130 tysięcy, więc ten silnik był całkiem, całkiem dobry. <laughs> Był oczywiście tutaj zażygany olejem, no ale jak to w Astrach, jeszcze w szczególności tych, to była normalka. Proszę zobaczyć, jak to wygląda.
Akumulator w sumie spoko, 2016 rocznik to był, więc nie było źle. O, tutaj jeszcze WIN. <laughs> No i te lampeczki, które miałem wam pokazać właśnie w drugim odcinku. Tak to wyglądało. Lampki, które były modernizowane, czyli światła postojowe, pozycyjne inaczej, <laughs> w kolorze właśnie niebieskim, tutaj zielonym, można było sobie to zmieniać tymi dwoma pilocikami, a to już znacie, to już pokazywałem na filmie, to wszystko działało do samego końca, radyjko jeszcze, no. Kwota, za jaką sprzedałem to auto, pewnie zapytacie. Aha, jeszcze tutaj głośniki z tyłu. Zrobiłem jeszcze elektryczne szyby, co było największą głupotą. Kupiłem matę za 100 zł i zrobiłem niestety na koniec, o, przełożyłem sobie licznik na licznik z obrotomierzem. Tak więc no, to była wersja niemiecka, 133 500 prawie nim wykręciłem, więc troszeczkę nim jeszcze tam dojeździłem. Niemiecka wersja, licznik z obrotomierzem, kosztowało mnie to ponad 100 zł. <laughs> Tutaj ten przełącznik gazu dalej. I tak, elektryczne szyby. No niestety, zrobiłem elektryczne szyby za 500 zł. Korbę zastąpiono mi takim oto korkiem w dupie, za przeproszeniem. No i elektryczne szyby 500 zł. O, witam. <laughs> 500 zł taka przyjemność kosztowała. No, czy było warto? Nie było warto, ze względu na to, że kilka miesięcy później sprzedałem to auto, ale tak. O, zrobiłem jeszcze coś w tym stylu. Kupiłem jeszcze sobie dywaniki sportowe dedykowane do Astry. Kupiłem sobie mieszek dźwigni zmiany biegów, ręcznego, tak więc no wyglądało to auto po prostu kosmicznie. Z tyłu zostały korby tak jak było, jeszcze tutaj naklejka z Monstera, tutaj takie fajne jeszcze lampki podczas otwierania drzwi zimnym LEDem oczywiście świeciły. Apteczka, ślicznie wszystko. No a tutaj już są części, które mi pozostały z Astry, więc w sumie <laughs> hak holowniczy jeszcze, opony. Tak więc no, jest druga część tego, tutaj macie jeszcze, ja to oczywiście do opisu wkleję, ale można sobie przeczytać, jak wyglądał opis właśnie tej mojej aukcji na OLX-ie. Samochód został sprzedany starszemu, no gościu miał około 50 lat, na dojazdy do pracy, tak więc spoko, nie wnikam. Sprzedany niestety za 1600 zł. Ja włożyłem w niego mnóstwo pieniędzy i to taka No po prostu ostrzegam was, nie inwestujcie w stare samochody, które rdzewieją, naprawdę nie inwestujcie, bo można się nieźle przejechać. Ja w niego włożyłem, żeby was nie skłamać, około 2-2,5 tysiąca, do tego zapłaciłem za niego 2, tak więc za 4,5 mógłbym mieć spokojnie lepsze auto, a tutaj no widzicie sami, co się stało. Tak więc mówię, ten opis wkleję do opisu pod filmem. Tak więc dziękuję wszystkim, którzy pomogli mi dojść do tego pierwszego samochodu, ale niestety nie dałem z nim rady przez postępującą w nim rdzę, tak więc wszyscy teraz zapalcie znicza w komentarzu i dziękujemy Astrze za naszą posługę. Samochód oczywiście był sprzedany, jeszcze zapomniałem powiedzieć, w lipcu 2019 roku. Dziękuję wszystkim za wszystkie spędzone wspólnie chwile i zapraszamy na wspólnie spędzone chwile z Astrą H. Do zobaczenia.